Okej, więc jeżeli chodzi o toksyczne dziewczyny, to należy od- olewać je od razu. Czyli po pierwsze, jak tylko zobaczysz, że tego typu dziewczyna jest z tobą na randkach podczas pierwszych dziesięciu randek, to natychmiast wycofuj się z tego typu relacji i uciekaj. Zero szans, rozumiesz? Polityka zero szans. Dlaczego? Żeby było łatwiej. Po co sobie utrudniać, skoro można się sobie ułatwiać? Żebyś, żebyś się nie przywiązał i żebyś nie miał poczucia winy. Ten kursant próbował już zrywać z tą dziewczyną, ale ona wtedy wywinęła potężne działo i zaczęła tłumaczyć, że jej zależy, że ona kocha, że ona się zmieni, że ona obiecuje. Będę jeszcze mówił o tego typu manipulacji oczywiście i on się dał na to nabrać. Rozumiem, że on też ma poczucie winy, nie jest w stanie od niej odejść. Po drugie się przywiązał, jest spragniony czułości. Kolejna sprawa, po to odchodzisz, żebyś się nie męczył, żebyś nie bawił się w ojca. Słuchaj, jeżeli dotrwasz z tą kobietą do małżeństwa i tak dalej, to będziecie mieli kiedyś razem dzieci, jeżeli oboje możecie i będziecie chcieli. Pytanie, czy małżeństwo i matka i ojciec są po to, żeby razem wychowywać nowe dziecko lub dzieci, czy raczej ojciec jest od tego, żeby wychowywał żonę i dziecko numer jeden i powiedzmy dziecko numer dwa i trzy. Jeżeli by było, nie wiem, to już każdy sobie w życiu ustawi, a może będzie miał sześć, nie wiem. Wszystkiego dobrego życzę. Także pytanie, czy twoim zadaniem jest wychowywanie swojej własnej żony, a wcześniej narzeczonej, a wcześniej dziewczyny? Błagam cię, to jest chore. Rozumiem, że w związku oboje wzrastamy, oboje się rozwijamy, oboje się wzbogacamy i oboje stajemy się też lepszymi ludźmi. Dobra, okej, ale jeżeli jedna osoba jest poniżej w ogóle jakiejkolwiek normy, tylko jest e, trucizną, jest zgniła wewnętrznie, <laughs> nie, to jest bez sensu. I mówię ci o tym też dlatego, że pomyśl, że nawet, nawet ten kursant mój, on, ja wiem, on wykonał ogromną pracę, on wykonał ogromną pracę, żeby w ogóle mieć dziewczynę. To nie jest jego pierwsza dziewczyna. Żeby w ogóle mieć randki. Ogromna praca. Wielki szacunek i podziw. I to się chwali, że właśnie ktoś jest wytrwały, że ktoś stosuje się do ćwiczeń, że ktoś rozwija gadkę, humor. I tą pewność siebie też, bo to, to później wyjdzie w związku, słuchaj. Powiem ci, że związek jest katalizatorem tego, czy ta twoja pewność siebie jest powierzchowna i udawana, I taką pewność siebie możesz bardzo szybko zbudować za pomocą, powiedzmy, technik flirtu, technik atrakcyjności, wyzwania, tajemniczości i możemy sobie całą fasadę zbudować. Ale jak nie pójdziemy dalej, to okaże się, że jednak to nasze poczucie wartości było troszeczkę jednak sztuczne. I związek ci to zweryfikuje. Czy ty w związku będziesz pilnował tych wartości i tych cech kobiety do związku na całe życie, czy z kolei będziesz sobie tutaj szedł na łatwiznę i będziesz z byle jaką dziewczyną, byle była ładna. Mimo że jest toksyczna, to będziesz się z nią męczył. Więc wyjdzie wtedy na jaw, jaki ty naprawdę jesteś. Czy ty się godzisz na osobę, która tak naprawdę będzie cię krzywdzić? <laughs> I to nie jest przypadek, że kobiety y, toksyczne są z mężczyznami, które je biją, albo którzy jej nie szanują, są z draniami, z chamami, z wulgarnymi kretynami nieraz. Mogą być nawet ładne te dziewczyny. To nie jest przypadek, że takie osoby się przyciągają. One uważają, że one zasługują na mężczyznę, który będzie je ignorował lub też poniżał lub też nawet bił. Myślą, że na to zasługują. I być może ty czy ja w pewnych momentach naszego życia też myślimy sobie, hmm, ja też zasługuję na dziewczynę, która będzie, będzie się na mnie jakby wyżywać, że ona będzie mnie kontrolować i mną manipulować poprzez poczucie winy, a ja będę tutaj ofiarą, bo to jest taka pasywna agresja. Jej manipulacja, kontrola, wzbudzanie winy, czy też foch, jakaś przerwa w relacji, jak, jakieś nierozwiązane konflikty, to jest pasywna agresja. Zapamiętaj sobie, to jest pasywna agresja. To ona jest oprawcą, a to ty jesteś wtedy ofiarą. I wtedy wychodzi w takim związku. Czy jesteś ofiarą tak naprawdę? Czy chcesz być katowany? Czy chcesz być gnębiony? Czy chcesz być tak naprawdę dręczony? Bo uważasz, że jednak nie należy ci się wspaniała, wartościowa, normalna dziewczyna. Okej, więc olewamy tego typu dziewczyny od razu. Polityka zero, zero szans. Oczywiście idziemy na randkę jedną, drugą, trzecią, czwartą, piątą, max dziesięć. Jak ty widzisz, że to jest tego typu kobieta, jeden raz, drugi raz, trzeci raz, uciekaj, naprawdę, nie ma sensu tego dalej badać, bo on chyba się ekscytuje tym, że, że bada dalej tą dziewczynę. Robi sobie z niej taki case. Sprawdza, jak to się potoczy, sprawdza, czy się polepszy. I sześć miesięcy na sprawdzanie to jest za długo, to jest strata czasu. Przejdźmy sobie do tego, jak poznać tego typu kobiety, pięć zachowań. Po pierwsze, to co jest alarmujące, pierwsza czerwona flaga, która powinna dawać ci do dużo do zrozumienia, to jest ciągły kontakt z innymi facetami. Zapamiętaj, ciągły kontakt z innymi facetami. Ciągły.